<clears throat> Szanowni Państwo, tematem dzisiejszego spotkania jest mózg. Chciałabym wyjaśnić, dlaczego warto i przekonać do tego, dlaczego warto dbać o mózg. Bardzo często bywa tak, że interesujemy się naszym zdrowiem, jak coś nie działa prawidłowo. O tym, że warto dbać o zdrowie, o formę fizyczną mówi się bardzo dużo. Myślę, że nawet wręcz jesteśmy bombardowani informacjami o tym, jak dbać o zdrowy wygląd, o figurę, o cerę i tak dalej, a o mózgu cisza albo prawie cisza. Może zakładamy, że mózg ma po prostu działać i już. Z pewnością Państwo pamiętają te zarwane noce przed sesjami egzaminacyjnymi, kiedy to w desperacji próbowaliśmy przyswoić jak najwięcej wiedzy do późnych godzin nocnych, a następnego dnia na egzaminie okazywało się, że ze zmęczenia w głowie była pustka. Otóż dzieje się tak dlatego, że jeśli przeciążamy nasze mózgi i nie dajemy czasu na regenerację, to mózgi nie działają zbyt dobrze. W pierwszej młodości może wydawało się nam, że tego typu zachowania nam nie zaszkodzą, jednak z biegiem lat zdajemy sobie sprawę, że niestety tak nie jest, że również o mózg trzeba dbać, ponieważ jeśli tego nie robimy, to nasze zdolności poznawcze na tym cierpią. Mózg jest centrum zarządzania całego ciała. Zapominamy o tym, że jeśli mózg kuleje, że jeśli nie funkcjonuje prawidłowo, to wtedy tak naprawdę ciężko jest żyć pełnią życia, ciężko jest zachować zdrowe ciało, utrzymać motywację do tego, żeby o siebie zadbać, wyjść na spacer, spotkać się ze znajomymi. Tak naprawdę jesteśmy bardzo zależni od tej nieco ponad kilogramowej galaretki, która znajduje się pod naszą czaszką. Nie chodzi tutaj jedynie o kwestie mentalne czy umysłowe. Cała praca naszego organizmu jest zależna od mózgu. Na przykład, jeśli ludzie chorują na choroby o podłożu psychicznym, takie jak depresja czy choroba Alzheimera, to cierpi też całe ich ciało. Wiemy też, że wiele chorób, które mają mało zidentyfikowaną przyczynę, na przykład zależy właśnie od mózgu. Myślę tutaj na przykład o chorobach psychosomatycznych. Zajmuje się właśnie tym psychosomatyka. Mówimy o psyche i soma. Czym jest psyche i soma? Soma jest aspektem fizycznym zdrowia, a psyche psychicznym. I homeostaza, równowaga związana z aspektem psychicznym, wpływa na naszą somę, czyli na pracę całego ciała. A problemy natury mentalnej mogą odbijać się na przykład nieprawidłowym działaniu układu hormonalnego czy odpornościowego.
Co zatem wpływa negatywnie na nasz mózg? Żyjemy w świecie pełnym zanieczyszczeń, nie tylko atmosferycznych, myślę tutaj również o zanieczyszczeniu światłem, hałasem. Każdego dnia jesteśmy poddani działaniu dużej ilości bodźców. Borykamy się dzisiaj z trudem nowego etapu ewolucji. Stawiamy czoła cyfryzacji, sztucznej inteligencji. To są nowe elementy naszego życia, które mogą nam dodać skrzydeł, ale również mogą nas przytłoczyć. Żyjemy w chronicznym stresie, w przebodźcowaniu. Bardzo też często się zdarza, że nie odczuwamy tego tak naprawdę na poziomie fizycznym i też sami nie ułatwiamy sobie zadania naszym stylem życia. Źle się odżywiamy, prowadzimy siedzący tryb życia, źle sypiamy i jest to właśnie droga do chorób nie tylko fizycznych, ale i o podłożu psychicznym, takich jak na przykład depresja. Wzrasta liczba chorób, które są związane z postępem cywilizacyjnym i to właśnie jest na przykład depresja. Światowa Organizacja Zdrowia alarmuje, że do 2030 roku depresja będzie najczęściej występującą chorobą na świecie. Co możemy z tym zrobić? Otóż musimy zadbać również o nasze mózgi, nie tylko o ciało. Aby zachować równowagę i cieszyć się sprawnym mózgiem przez długie lata, warto więc niwelować te negatywne czynniki postępu cywilizacyjnego. Mózg bardzo szybko reaguje na negatywne bodźce, o których już wspomniałam, takie jak zła dieta, używki, siedzący tryb życia, czy deprywacja snu, brak relaksu. Ale dobra wiadomość jest taka, że mózg również bardzo szybko reaguje na pozytywne bodźce. Dlaczego tak się dzieje? Jeszcze na początku XX wieku mówiono, że w dorosłych ośrodkowych układach nerwowych szlaki nerwowe są już zakończone, nie zmieniają się, nie regenerują się. Dopiero w drugiej połowie XX wieku naukowcy zaczęli udowadniać, że tak nie jest. Otóż mózg jest neuroplastyczny. Neuroplastyczność to właśnie zdolność komórek nerwowych do reagowania na bodźce zarówno ze środowiska wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Wprawdzie z wiekiem potencjał do regeneracji, zmiany maleje, ale trwa on przez całe życie i to od nas zależy, w jakim stopniu go wykorzystamy. Działajmy zatem, zanim nie będzie za późno. Nie będę tutaj dzisiaj wspominać o neurodegeneracji, bo jest to bardzo szeroki temat, ale raczej wspomnę o problemach, które mogą dotykać każdego z nas, czyli na przykład problemy z pamięcią, z koncentracją, zaburzenia nastroju, zaburzenia o podłożu depresyjnym, brak chęci do życia, mgła mózgowa, o której często mówiliśmy podczas pandemii COVID-a.
Co możemy zatem zrobić? Nie powiem nic odkrywczego. Okazuje się, że dbanie o mózg to powrót do bardzo podstawowych elementów życia, które kiedyś, jeszcze 2 dekady temu powiedzmy, były bardzo naturalne. Myślę tutaj o dbaniu o dobrą dietę, zrównoważoną, rytm okołodobowy, ruch, sen, oddech, odpoczynek. Te promózgowe nawyki mogą być bardzo proste, ale musimy je wprowadzić na stałe i najlepiej małymi krokami. Jeśli już zrozumiemy, co mózgowi szkodzi, czyli tak jak już mówiłam, brak aktywności, deprywacja snu, używki, przemęczenie, stres, brak odpoczynku, to będziemy wiedzieli, jak mogą wyglądać te proste, promózgowe, codzienne rutyny. Myślę, że zacznę od odpoczynku, od relaksu i od snu. Jeśli myślę o odpoczynku, to niekoniecznie myślę o wylegiwaniu się na kanapie każdego wieczoru przed ekranem telewizora czy komputera, kiedy na Netflixie godzinami oglądamy nasze ulubione seriale. Jest to przyjemne, ale ekrany emitują niebieskie światło, które zaburza sen. A sen jest bardzo ważny. Lepiej wyjść na spacer, na światło dzienne, późnym popołudniem czy wieczorem, jeśli oczywiście nie jest jeszcze ciemno. Słońce emituje fale podczerwone, które dają sygnał organizmowi, że czas już na sen. Pobudza to wydzielanie melatoniny, a melatonina to hormon odpowiedzialny za sen i regenerację. A ile powinniśmy spać? Przeciętnie dorosły człowiek potrzebuje około 7-8 godzin. Najlepiej w podobnych godzinach. A dlaczego w podobnych godzinach? Ponieważ również mózg w określonych porach załącza swój układ nocnego czyszczenia i regeneracji. A deprywacja snu, czyli sen w granicach 4-5 godzin na noc, sprawia, że mózg po prostu nie ma czasu na regenerację. Kolejny ważny element to co jemy, jak jemy i kiedy jemy. Najlepszym, najprostszym sposobem na to, aby właśnie skupić się na dobrej diecie, jest wprowadzenie modelu żywieniowego zwanego śródziemnomorskim. Jest to najprostszy i najłatwiejszy. Dlaczego mówię model żywieniowy? Dlatego, że dieta akurat mi kojarzy się z czymś, czego sobie zabraniamy, jakieś restrykcje i tak dalej. A właśnie model żywieniowy jest prosty i jeszcze, żeby sobie ułatwić zadanie, możemy wprowadzić nasze regionalne produkty do jadłospisu.
Nie musimy też sprowadzać jakichś superproduktów o dziwnie brzmiących nazwach z lasów Amazonii, ponieważ w naszym regionie świata dostępne są produkty takie jak na przykład orzechy włoskie, siemię lniane czy borówki. Są to wspaniałe produkty, które mogą odżywiać nasze mózgi. Mózg w 60% składa się z tłuszczu i lubi też tłuszcz. Już wspomniałam o orzechach. Warto jeść orzechy, oliwy z oliwek, ryby. Jeśli nie lubimy ryb, można suplementować kwasy omega-3, które też również są bardzo dobre dla mózgu. Produkty wysoko przetworzone i gotowe zastępujemy posiłkami opartymi na pełnowartościowym białku, węglowodanach, warzywach i owocach. Te ostatnie są źródłem polifenoli, witamin i minerałów. Podam przykład. Jeśli na przykład na obiad czy na kolację przygotuję, nie wiem, kurczaka, czy inne mięso, czy inne białko, brokuły i kaszę, czy ryż, zamiast jakiegoś śmieciowego, przetworzonego jedzenia, to zapewniam Państwa, że długoterminowo będę miała motywację na to, żeby wyjść na ten spacer, na rower, czy potem jeszcze wprowadzić kolejne pozytywne kroki, które mogą wspierać właśnie zdrowie mózgu. I właśnie tutaj przejdę do aktywności fizycznej. Każda aktywność fizyczna jest dobra. Wybierzmy taką, którą lubimy, tak aby była powtarzalna. Nie będę przekonywać nikogo do siłowni, do ćwiczeń siłowych, choć już są badania, które wskazują na to, na zależność, że jest zależność między masą mięśniową a dobrym stanem mózgu. Ale wspomnę raczej o spacerach. Okazuje się, że już 30 minut spaceru dziennie jest na wagę złota. Daje nam to również możliwość wystawienia się właśnie na światło dzienne, o którym wspominałam wcześniej, nawet jeśli niebo jest zachmurzone. Otóż światło dzienne reguluje nasz rytm okołodobowy i dzięki temu łatwiej zasypiać o tej samej porze, co również jest bardzo pozytywne dla mózgu, o czym już wcześniej wspomniałam. Na koniec powiem krótko o oddechu i o relaksacji i również o nauce nowych umiejętności. Aby niwelować skutki stresu, który odczuwamy chyba wszyscy, warto zainteresować się technikami relaksacyjnymi, ponieważ okazuje się już, że za pomocą oddechu możemy w szybki i łatwy sposób zrelaksować zarówno ciało, jak i umysł. Pamiętajmy też o nauce nowych umiejętności przez całe życie, ponieważ dzięki neuroplastyczności, o której wcześniej wspomniałam, w mózgu całe życie mogą powstawać nowe połączenia synaptyczne i w ten sposób możemy rozwijać się i aktywować mózg.
I tutaj po raz kolejny wspomnę o tym, że warto wybierać to, co sprawia nam przyjemność. Nic na siłę, żadnych restrykcji. Możemy wybrać na przykład nową dyscyplinę sportową, która wymaga jakichś trudniejszych umiejętności, koordynacji ruchów. Możemy wybrać nowy język obcy, żonglowanie. Możemy też umyć na przykład zęby lewą ręką wieczorem i to już będzie naprawdę stymulowało nasz mózg. Także dziękuję Państwu za uwagę i życzę wytrwałości w dbaniu o Państwa mózgi.